Kim chcesz zostać w przyszłości?
Inżynierem.
Chcę zostać strażakiem.
Piłkarzem.
Filmowcem, aby wyrażać siebie, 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 siebie.
Za dzieciaka fascynował mnie świat przedstawiony za pomocą kamery, więc w podstawówce rozpocząłem swoją przygodę z filmowaniem. Chociaż moje pierwsze produkcje nie wychodziły mi idealnie, to były motywacją do stawania się lepszym w tej dziedzinie. Już wtedy wiązałem moją przyszłość z filmowaniem. Obecnie zajmuję się nagrywaniem filmów i wiem, że ten kierunek wymaga precyzyjnych cięć, odpowiednich ruchów kamery. Lecz najważniejsze jest to, aby wyrazić się za pomocą sztuki oraz wpłynąć na emocje widowni.
Nie, to my wymyśliliśmy!
Oj, co? Dawaj!
Jako filmowiec spoglądam na świat kompletnie inaczej.
Bez względu na to, jak trudna będzie przyszłość, to jego miejsce jest na planie zdjęciowym.